Zadanie 33. W pudełku znajduje się 6 kul białych i 2 czarne. Wyciągamy z niego jedną kulę, odkładamy ją i losujemy drugą kulę. Oblicz prawdopodobieństwo, że wyciągniemy kule różnych kolorów. Oznaczmy sobie zatem przez A zdarzenie, że wyciągnięto dwie kule różnych kolorów. Mogły tak naprawdę zajść dwie sytuacje. Pierwsza sytuacja to taka, że wyciągnęliśmy najpierw kulę białą, a potem czarną. A druga sytuacja to taka, że najpierw wyciągnęliśmy kulę czarną, a następnie białą. Zatem prawdopodobieństwo zdarzenia A będzie następujące. Będzie ono sumą dwóch prawdopodobieństw. Prawdopodobieństwa, że zaszła zielona możliwość oraz że zaszła czerwona możliwość. Jak będzie wyglądało prawdopodobieństwo sytuacji zielonej? Najpierw musimy wylosować kulę białą. Ile mamy białych kul? No, białych kul jest 6. Wszystkich kul jest w sumie 8. Więc jaka jest szansa, że przy pierwszym losowaniu natrafimy na kulę białą? 6 ósmych, ponieważ mamy 6 kul białych, a 8 wszystkich. Mamy 6 ósmych szans, że trafimy w pierwszym losowaniu na kulę białą. Wyciągnęliśmy tą kulę i zostało nam 7 kul. Teraz musimy trafić na kulę czarną. Czyli prawdopodobieństwo tego, że wyciągniemy kulę czarną w drugim losowaniu, wynosi 2 siódme, ponieważ mamy dwie kule czarne, a wszystkich kul łącznie jest tylko 7. Mnożymy te dwa zdarzenia, ponieważ musi zajść zarówno pierwsze zdarzenie, jak i drugie, więc jest iloczyn. Teraz dodajemy prawdopodobieństwo zajścia drugiego przypadku, czyli że najpierw wyciągniemy kulę czarną. Z jakim prawdopodobieństwem wyciągniemy kulę czarną? No, 2 ósme. Dlaczego 2 ósme? Ponieważ mamy dwie kule czarne, a wszystkich kul jest łącznie 8. I mnożymy to przez prawdopodobieństwo wylosowania w drugim losowaniu kuli białej, czyli 6 z 7, bo mamy 6 kul białych, a już tylko 7 pozostało w pudełku. Teraz nie pozostaje nic innego, jak po prostu obliczyć to wyrażenie algebraiczne, pomnożyć ułamki, dodać, wyjdzie 24 56, co się skraca do 3 siódmych. Zatem prawdopodobieństwo, że wyciągniemy kulę różnych kolorów, wynosi 3 siódme. Można było to zadanie jednak rozwiązać w trochę odmienny sposób. Można było oznaczyć sobie przez omega zbiór wszystkich możliwości, wszystkich możliwych losowań dwóch kul. No oraz przez A nasze zdarzenie, że wyciągniemy dwie kule różnych kolorów. Podobnie jak poprzednio, mamy możliwość, że wyciągniemy najpierw kulę białą, a potem czarną, lub że najpierw wyciągniemy czarną kulę, a następnie białą.
Policzmy zatem, jaka jest moc zbioru omega. Ile jest wszystkich możliwych wyciągnięć dwóch kul z pudełka. Najpierw losujemy jedną kulę i mamy 8 możliwości. W pudełku jest 8 kul, więc pierwszą kulę możemy wybrać na 8 sposobów. Zatem mamy 8. I mnożymy to przez ilość możliwych wylosowań kuli w drugim losowaniu. Ponieważ jedną wylosowaliśmy, zostało w pudełku tylko 7 kul. Zatem w drugim losowaniu możemy wylosować tylko jedną z 7 kul, czyli mamy 7 możliwości. Łącznie moc zbioru omega wynosi 56. Podobnie policzmy moc zdarzenia A. Będzie ono sumą dwóch przypadków. Pierwszy przypadek to taki, że najpierw wyciągnęliśmy kulę białą, a potem czarną. Ile możliwych kul mamy do wylosowania, aby wylosować w pierwszym losowaniu kulę białą? No, w pudełku jest 6 kul białych, więc możemy to uczynić na 6 sposobów. A następnie kulę czarną wylosować na dwa sposoby, ponieważ nadal zostały dwie kule w pudełku. Analogicznie w drugim przypadku. Najpierw losujemy kulę czarną i mamy do wyboru dwie kulki czarne, więc możemy to zrobić na dwa sposoby. A następnie kulkę białą i mimo że już zostało tylko 7 kul, jedna czarna i 6 białych, to nadal białą możemy wylosować na 6 sposobów. Czyli mamy razy 6. Liczymy moc zbioru A, wychodzi 24. No a teraz prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe moc zbioru A podzielić na moc zbioru omega. Ilość zdarzeń sprzyjających do ilości wszystkich możliwych zdarzeń. Zdarzeń sprzyjających mamy 24, wszystkich możliwych jest 56, zatem po skróceniu otrzymujemy 3 siódme, co stanowi odpowiedź do naszego zadania.